Sławnym postem o kanciapie. Tak, okej.
Raz, raz.
Trzeba było wchodzić. Tak, wiesz, no jak knajpy są otwarte, to wyjebane. Nie, wiesz, asfaltu już tam nie ma. On już musieli zrezygnować z tego miejsca i teraz czekają na mysie im weszły a tam chyba jest zamknięte już tak całkowicie. Nie było ich stać po prostu na utrzymanie tego. No, na takiej tamce myślę, że z 20 miesięcznie to na pewno. No na tamce? Na pewno. No wynajem mieszkań jest taki drogi tam, to lokalu użytkowego. To bardzo dużo. Może nie 20, może przesadziłem, ale 10 to na pewno. Dobra, idę pracować, bo...
Co? Tak?
Dzień dobry, witam na konferencji Akcji Demokracji w Dzień Kobiet z okazji wywieszenia przez Akcję Demokrację baneru. W październiku ubiegłego roku, po wydaniu przez Pseudotrybunał Konstytucyjny niewyroku, który de facto zabronił w Polsce prawa do aborcji, powiesiliśmy na moście gdańskim baner z hasłem „Prawo do aborcji jest prawem człowieka”. Niestety niemal w tym samym momencie, kiedy go wywiesiliśmy, został on pocięty i zniszczony. Wtedy obiecałyśmy sobie, że ten baner powróci. Wybrałyśmy na ten dzień 8 marca, Dzień Kobiet. Dlaczego? Dlatego, że chcemy, żeby właśnie w tym dniu bardzo wyraźnie w przestrzeni publicznej wybrzmiał głos kobiet i nasze żądanie dostępu do legalnej, bezpiecznej aborcji. Uważamy, że prawa są ważniejsze niż kwiaty. Chcemy, żeby usłyszał o tym każdy, kto będzie nam dzisiaj składał życzenia.
Nasz baner zawisł tutaj, w centrum Warszawy, przy najpopularniejszej stacji warszawskiego metra. Codziennie zobaczy go tutaj ćwierć miliona osób. Po to właśnie aktywistki i aktywiści Akcji Demokracji zwrócili się na jego powstanie, aby codziennie przypominał o naszych prawach. Jest na nim numer do aborcji bez granic, aby każda przechodząca osoba, która potrzebuje wsparcia, wiedziała, do kogo może się zwrócić. Doświadczenia ruchów społecznych z Argentyny i Irlandii uczą nas, że droga do liberalizacji aborcji jest bardzo długa i jest na niej wiele mniejszych i większych przeszkód. Dlatego nie możemy się zatrzymać. Nasz cel jest jasny. Chcemy, żeby w Polsce każda kobieta miała dostęp do legalnej, bezpiecznej aborcji. Żeby miała prawo wyboru i mogła sama pokierować swoim życiem. Dlatego nie możemy się zatrzymać i się nie zatrzymamy. Ruch Akcji Demokracji od lat przeciwstawia się pomysłom zaostrzenia prawa antyaborcyjnego i działa na rzecz jego liberalizacji. Pierwszy apel w tej sprawie postawiliśmy w kwietniu 2016 roku w reakcji na działania polityków Prawa i Sprawiedliwości, prezesa Kaczyńskiego, premier Szydło oraz polskiego episkopatu, którzy chcieli, żeby tak zmienić prawo aborcyjne, by było zagrożeniem dla kobiet i życia kobiet. Dziś reprezentujemy głos ponad pół miliona osób, które poparły nasz apel, sprzeciwiając się zakazowi aborcji w Polsce.
Jesteśmy częścią dużego ruchu, który od lat walczy o prawa kobiet i o liberalizację prawa w Polsce. To różne organizacje, które działają na różnym polu, w Sejmie, na ulicach, czy wspierając osoby potrzebujące aborcji. Działając jednocześnie, równolegle uzupełniamy się i wzmacniamy. To strajk kobiet, aborcyjny Dream Team, Federacja na Rzecz Kobiet i Planowania Rodziny, Dziewuchy, Feminoteka, Porozumienie Kobiet 8 Marca i wiele innych. W tym miejscu, w którym zawiesiłyśmy nasz baner, ta walka toczy się nie od dziś. To tutaj aktywistki wielokrotnie zbierały podpisy pod obywatelskimi projektami ustaw zagłuszane przez głośniki organizacji fundamentalistycznych. Tutaj zbierane były podpisy pod kolejnymi inicjatywami ustawodawczymi Ratujmy Kobiety. Tutaj odbywał się taniec przeciwko przemocy wobec dziewcząt i kobiet. Nazywam się Miliard. Tuż obok znajduje się główne rondo stolicy, o którego zmianę nazwy na Rondo Praw Kobiet walczą aktywistki. Będziemy działać do skutku. Dziś mamy nowy cel. Rozpoczynamy kampanię na rzecz liberalizacji prawa antyaborcyjnego w Polsce. Od dziś można podpisać też nowy apel Akcji Demokracji. Odsyła do niego link umieszczony na banerze akcja.link/aborcja.
Wszystkie osoby z całej Polski, które już z nami działają i teraz też do nas dołączą, zapraszamy do współpracy. Nie zamierzamy zatrzymać się na Warszawie. Będziemy docierać do osób, które mają doświadczenie aborcji, które znajdą tu przestrzeń do dzielenia się swoimi doświadczeniami. Chcemy, by wszyscy dowiedzieli się, że aborcja jest zabiegiem powszechnie wykonywanym, niezależnie od prawa jakiegokolwiek kraju. Miały ją nasze koleżanki, koleżanki z pracy, osoby z rodziny, osoby, które spotykamy, ale wiele osób o tym nie wie, bo do tej pory nie mówiły o tym głośno. Tymczasem 1 na 3 Polki miała aborcję. Na świecie rocznie ponad 56 milionów kobiet decyduje się na zabieg przerwania ciąży. Odpowiedzialnie tworzone prawo powinno współgrać z rzeczywistymi potrzebami społeczeństwa. Chcemy prawa, które nie skazuje osoby w ciąży na ryzyko utraty zdrowia i życia lub na psychiczne cierpienie, które nie pogłębia nierówności społecznych i nie wyklucza, gdy aborcja dostępna jest jedynie dla osób zamożnych i tych, które mogą liczyć na wsparcie rodziny lub otoczenia. Prawa uznającego decyzje osób, których potrzeba aborcji może dotyczyć bezpośrednio, nie narzucającego ograniczenia w sprawach osobistego życia ich i ich rodzin. Według sondażu Federacji na Rzecz Kobiet i Planowania Rodziny w sumie 69% badanych osób opowiada się za liberalizacją prawa aborcyjnego. Politycy muszą zmierzyć się z odpowiedzialnością za prawo, które tworzą i z jego konsekwencjami. Aborcja musi być legalna, od tego zależy bezpieczeństwo osób, które są w ciąży i całych ich rodzin. Będziemy działać do skutku i wiemy, że na końcu tej drogi czeka nas zwycięstwo.
Tak jak 100 lat temu, tak i dzisiaj kobiety chcą i chleba, i róż. Tym chlebem jest równość ekonomiczna i równość polityczna, a różami jest uznanie. Uznanie naszej godności, uznanie naszych praw, uznanie naszego głosu i naszej obecności w przestrzeni publicznej. Aborcja tak naprawdę dotyczy obu tych kwestii, bo dziś to prawo, które zostaje wprowadzone i które jest promowane przez prawicę i przez Kościół, nie likwiduje de facto aborcji. Powoduje jedynie, że kobiety, które się poddają zabiegowi przerywania ciąży, cierpią, są upokarzane, żyją w strachu. Nie ma żadnego powodu, dla którego prosty zabieg medyczny powinien być obarczony takim cierpieniem, takim upokarzeniem i takimi kosztami. Dziś w Polsce aborcję można sobie kupić, ale to nie jest prawdziwa demokracja. Nie może być tak, że tylko niektóre osoby mogą kupić sobie dostęp do pewnych zabiegów, jeżeli wyjadą za granicę, a inne są ich pozbawiane ze względu na okrucieństwo prawicy, okrucieństwo hierarchów Kościoła.
Nieprzypadkowo mówimy o tym tutaj w tym miejscu, przy Rondzie Praw Kobiet. Mówię Rondo Praw Kobiet, chociaż ono wciąż nazywa się jeszcze Rondem Dmowskiego, ale to kolejna kampania, w przypadku której nie przestaniemy działać. Bo to, jak nazywają się nasze place, nasze ulice, nasza przestrzeń publiczna, ma znaczenie. To, czy w tej przestrzeni publicznej widoczne są kobiety, czy mamy widoczne znaki tego uznania i tego rozpoznania zaangażowania kobiet, ich wartości, ich pracy, ma znaczenie dla życia politycznego, ma znaczenie dla tego, jak myślimy o kobietach i o mężczyznach, jak myślimy w ogóle o świecie. Zachęcam do tego, żebyście działały i działali, zarówno w kwestii liberalizacji aborcji, jak i w sprawie Ronda Praw Kobiet. To zależy od nas. To od nas zależy, jak będzie wyglądała Warszawa, jak będzie wyglądała Polska, jak będzie wyglądał świat. Możemy działać w różny sposób, podpisując petycje, kontaktując się z władzami miasta, z Komisją do Spraw Nazewnictwa, z Radą Warszawy. Działajmy razem, bo potrzebujemy i chleba, i róż. Dziękuję.